W sensie jestem w wybieraniu postaci.
Dobra, zacząłem nagrywanie. Siemka, widz. No to ogólnie dzisiaj gramy w Don't Starve Together. Jest to drugi odcinek z tej gry i dalej nie wiemy, o co chodzi w tej grze.
Pobrałem parę modów.
No. Jest Connie, Kotia, Carnly, Foxy, którym nie mogę grać. Foxy Updated, którym też nie mogę, a nie mogę jednak. Jest Kyle Wroslowski i jest Purple.
Nie, o. Każdy Foxy możesz grać, tylko tak się wyświetla, ale możesz go wziąć.
Ja chcę tego Updated chyba.
No to weź to.
Kurde, tu ciężki wybór, kogo wziąć, kurde, tu jest. No, więc ogólnie to nie są wszystkie mody, słyszałem.
A, i poczytaj sobie o atutach ich.
I Springtrap, Crazy, is Agile. Nie wiem, czy to Fights well, runs last and gets hungry. Hates banana? Ej, kurde, Foxy nie ma w ogóle tych sanity w ogóle. Not a picky eater, has his hack, hates the rain, is real, his heart is on her trip. Jin, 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 jin. It's a rabbit lady, you can have two bites of carrot. Comes with a burning rabbit doll. Super, ja chyba się skuszę mimo wszystko na. Kurde.
Foxiego czy kogo?
Moim wyborem jest chyba.
No kogo?
Tak! Nie. Patrzcie na to! Ej, ej, to pasuje.
No. Tylko musisz mieć itemy, żeby go...
Więc. Dobrze, więc dzisiaj gramy w Don't Starve Together na modach. I widzieliście postacie, a to podobno jeszcze nie wszystko, więc widzimy się w gierce.
Wiesz, bo...
Kto startuje z mieczem?
Kotia!
Kotia?
Kotia!
Nie widziałem tego.
Jesteś Foxym?
Mam masło, no. Nie jem jeszcze masła.
Dobra.
Ło! Fajnie wygląda ten Foxy. Purple guy.
Zabiję!
No siema, siema! Ogólnie to zagramy dzisiaj chyba kilka gierek, żeby potestować te postacie, ale poszukamy jakichś dziwnych rzeczy i widzimy się zaraz. Wow, niesamowite emotki. Masz Fortnite Dance? Yeah! A! Uciekaj! Purple gay.
Kurde, chodź tu! A, kolejnych dwóch! Uciekaj!
O!
Aaaa! Ty, mam marchewkę. O, bee. My dog stepped on a bee. Aaaa! Czemu żaby mogą mnie bić?
Mnie też biły, pamiętasz?
Co jest? Wszyscy nas teraz nienawidzą. Ej, bo straciłem mój hak. Gdzie jest mój hak?
Nie Rzuciłeś go pewnie.
Nie! Jaka walka! Smacznie! O, widzę mój hak chyba. Powiedzcie, że to jest to. Jest.
Tak, to jest to.
Let's go, mamy mój hak! Ej, widzisz to? To jest ten hak.
To jest ten hak.
Super leży na ręce. Dużo jedzonka. Chcesz żabie udka z kurczaka? Aaa! Co to jest za kraina krecików?
Bye bye.
Ile ich jest? Co jest? Dajcie je zjeść.
Mamy mały problem.
Co ty gadasz? Nie mamy problemu. Ja biegnę za jakąś dróżką. Ale jestem szybki!
Ale wiesz, jaki mamy problem? Wiesz, jaki jest problem?
Nie mamy drewna?
Drewno mamy, ale z trawą to już inny problem.
Masz flinta, zbuduj to, zapalniczkę. Ja biegnę sobie dróżką. Nie wiem, gdzie ona mnie zaprowadzi. Niesamowita historia.
Ale ja naprawdę myślę, że będzie więcej rzeczy.
Aha. Ale scam. Ale scam. Nie, bo ogólnie okazało się, że chyba to te postacie to wszystko.
Nie przekłamaj.
Co i tak nie zmienia faktu, że jest ich dużo i chyba trochę potestujemy. To przed tym, jak umrzemy, chcę zobaczyć, jak działa hak. Jo! Chodźcie się bić! I tak zginę zaraz. Ale one pierdzą. Ej, bo jesteśmy dead. Właśnie jest noc. Czemu mamy jakiegoś X-raya?
Jesteś Foxy!
Uciekam! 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 Uciekam!
Powiadasz, że uciekam.
Jezu, jest światło, to się liczy do światła?
Ta.
Fajnie, że zginąłeś. Ale łatwo. Czyli ja nie ginę w nocy.
Nie.
Nice. No to jak tam u ciebie, Purple Guy? Ej, wiesz, co by było fajne?
Co?
Że jak dedasz, to masz jeszcze jedno życie. To masz jeszcze jedno życie dodatkowe, ale jako Springtrap.
Tutaj mogę się zamienić w Springtrapa, ale nie wiem jak. Dobra.
Co to jest? Co to jest? Dobra, gram tym. Gram kopią.
Ona startuje z mieczem, to jest najlepsze.
Tak!
Masz miecz!
Hejka, skarbie! Co tam u ciebie?
Cały. Nie masz.
Chcesz się bić? Chodź tu! Chodź tu! Czaisz, że mój miecz przyteleportował mi do biurka lody o smaku mięty z czekoladą?
Ty nie możesz spele tym rzucać. Weź B, kliknij.
No właśnie widzę. Ta postać jest OP. Czekajcie, robimy tak, opening mięty z czekoladą. Smakuje jak mięta z czekoladą? Jest dobra. Głębokie to, co przed chwilą powiedziałeś. Fajnie, że nie nagrywałem. W ogóle weź stój, weź stój. Dwie małe dziewczynki. Jedna z pluszakiem, a druga z mieczem, który cię zaraz pociacha. Chwila przed śmiercią. Idziemy do ptaka! Właśnie, bo w tych rejonach są ptaki, nie? Te duże. Tallbirdy.
Tak. Znaczy, tolberty mogą być w każdym rejonie, ale zazwyczaj na tym piasku właśnie.
To jest piasek? Ja bym powiedział, że to jest smoła, trawa, nie wiem.
Smoła.
Gdzie? No nie smoła, nie wiem. Uznajmy, że to jest biała trawa, ok? Siano. Szukamy ptaka!
Biała.
Ej, ej, jestem ciekawy, że ja jako Foxy nie mogę zginąć w nocy.
Śmieszna gra, można.
To jestem ciekawy, czy ten miecz mi oświetli moją drogę. Przez co też nie będziemy mogli. Łaper, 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 yo! Co jest? Co tam jest? Co jest? Ale oni dostają lanie! Ja tam idę! Ej, bo coś mnie goni. A! Co tam, bracie? Jesteśmy pokojowo nastawieni do śmierci. Jednak nie jesteśmy pokojowo nastawieni, dlatego giniesz. O kurde, oni nie są na hita! Jeszcze pająki tu są!
Te małe zgredy były. Ja nie pamiętam, czy one są z moda, czy nie.
O, tu jest ten, tu jest revive! Co to jest za bitwo? Ja też chcę!
Ja też!
Nawet tutaj są te moskito! A, kolejna maska! Jak coś, to się odrodzimy. Giń!
Ups. A, łatwo z wami! Myśleliście, że mnie się pozbędziecie! Oddawaj mój miecz!
Masz!
Za karę spuszczę wam lanie! A! Ty patrzysz na mody! A ja jem lody! Mięta z czekoladą. Fun fact! Jesteśmy z powrotem. Jest troszkę więcej postaci. Tylko nie wiem jakich. Chyba to jest nowe.
No.
Nexoloj. Góra.
Góra jest nowa, ta. I to tyle chyba.
Okej, fajnie. Zagrałbym w sumie Kylem Buraslaskim. Bo w sumie ma nawet duże sanity. Albo górę? Jak myślisz? Nie, góra ma... <gasps> Ona ma trójząb! Dobra. Walić Kyla. Bierzemy górę.
Aha, ale simp.
Jeszcze w takim imidżu. S, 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 S. Nie wiem jak tak, nie wiem jak się mówi. Powiedzmy, że bierzemy to. Ten strój i ten ady ten.
Z Twitcha, nie pamiętam.
Super! A ja mam... Co to jest? Grain Brain Zombie. Ała! Czemu mnie bije na daleko?
Zombiaka chciałeś bić.
Nie chciałem go uderzyć, chciałem go zinspektować! O, ty jesteś tą nową też. Ja w ogóle wziąłem sobie inny styl. Equip. Play. No i tak mogę grać w Fortnite'a!
I właśnie problem jest taki, że tutaj łażą takie no... Mózg.
Nowe potwory.
No.
Póki mam moją gitarę, jest git. No nie, ale ona się kończy. Tylko nie to. Dobra, poszukamy jakichś nowości. Widzimy się zaraz, widzowie.
Mielibyśmy ptaszka
Nara!
A właśnie, bo góra umie pływać.
Serio? Nie zauważyłem. Ale góra speedrunuje. Pierogisław.
O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź.
Boczek! Czemu najpierw był jakiś Pierogisław, a teraz jest Boczek?
Cicho. Chodź sobie, chodź sobie.
Co jest? Czemu to są jakieś świnie? Ała! Nie no, nie uderzył mnie, żartowałem.
Co tu się dzieje, mordo? W ogóle tutaj nas chyba jeszcze nie było, bo to jest taka pseudopustynia.
A, dobra, nie.
Grass gecko. Inspect. Is that lizard made of grass? Ale fajny gecko. A to kaktus. Pikli. Weź. Oła! Bolało. W ogóle patrzcie, co to jest. Aha, już nie ucieka. Ciekawe. Co jest, mru?
Ta
Co jest?
świnia to jest część moda, to pamiętam, ja to pobierałem.
Wiesz, jak wygląda ta świnia? Jak jesteś na skraju sanity, to jest taki mrówkojad i to mi to przypomina. Ty dużo potworów dodałeś, co jest? Tutaj się spawnuje multum zombiaków, plus są jeszcze te gekony, a które są nawet przyjazne.
Ale gekony są fajne.
Ale te zombiaki naprawdę wnerwiają, będziemy musieli je usunąć.
To jest.
Coś tu jest. Co to jest? Bull kelp.
Zapomniałem zainstalować innego moda, o nie!
Czy mam pieniądze? It. Hejka.
Wiesz, jakiego moda zapomniałem zainstalować?
Move.
Na to, żeby dało się ożywić ze swojego tego, ze swojego szkieletu.
Nice. Ej, jestem ciekawy, czy mnie załatwi, jak jestem tutaj i jeszcze wezmę sobie tego. Trójząb. Co to jest?
A, i jeszcze jest taki jeden mod na takie fajne moby, czyli to oryginalnie jest w zwykłym Don't Starve'ie, co nie? I to jest... Nowe bossy po prostu będą, giganty.
A co to są za skały?
A tego to ja nie wiem, to już jest... To jest oryginalnie, bo mam to po polsku napisane.
Nice. Ciekawe.
To jest koniec mapy.
Jak to dziwnie wygląda. Ty, wypływam. O nie, I can see. I'm dead.
Cześć, stój w miejscu. To tak zadziała?
Ta, działa. Chłopco się czai na dziewczynkę z trójzębem czerwonym. Nie ujdzie ci to na sucho, bracie. Nie ujdzie. Ej, ja mogę się utopić?
Chyba jak ci spadnie sanity, ale nie pamiętam.
Jakby, nie, bo jestem coraz bardziej mokry. Jakby, że I'm wet. Lol, bozo. Ale spada mi sanity, bo widzę już potwory.
<laughs>
No. Ej. Czym plują? Czym to? Sea wet. A tak. A! Ja nic nie zrobiłem! A tak. No mówiłem, nic nie zrobiłem! Zaraz się utopię. Widzę jakby wyspę, jakby jest tak jaśniej. Lecę w lewo. O, wyspa. Nie utopiłem się. Niesamowite.
I'm wet.
O, to są te mrówkojedy, o jakich mówiłem. Jak wam spada totalnie już sanity, to te mrówkojedy zaczynają was gonić, a jak totalnie macie już na skraju sanity, to zaczynają was gryźć. A te potworki, co sobie znikają i w ogóle, to nic. Oho, czy ty mnie już gonisz? Już mnie goni, już sanity. Sanity stand dead, już. Widzicie, chłop mnie zaczyna gonić. Chce mnie zjeść. Mordo. Zaraz ci zagram. Sorry, Gecko, nie chciałem cię... Zniknął! To chyba będzie na razie na tyle z tego odcinka. Trochę tych modów potestowaliśmy. Postaramy się na następny odcinek znaleźć ich jeszcze więcej. Ale jak mam zginąć, to tylko jak się utopić. No.
W tej grze da się utopić.
Nie wiem, może zaraz mrówkojed mnie zacznie gonić.
W wodzie.
No, bo widziałem, że wchodzi jeden na wodę. Więc zobaczymy. Psycha już powoli siada. I to będzie chyba na tyle z tego odcinka po prostu. Almost feels like home. Aha.
Interesujące.
Ej, czy jak sobie śpiewam jakby, gdy stoję, to mi sanity się regeneruje? Nie, coś powoli jest nie tak. Gdzie ty jesteś? Chcę mieć światło. Widzicie? Coraz bardziej przestraszona jest, coraz szybciej. I put my armor on to show you how strong I am. Aha, ona ma słuchawki. Okej. Ale jestem totalnie odłużdżony już. O, utopiłem się.
O! O nie! Tylko nie mrówkojad! Nie zjesz mnie! A! O kurde, on chyba chce mnie zjeść.
Dobra, to bardzo fajne mrówkojady.
Nie zjesz mnie, mordo. O Zjadł. Czemu mnie tepa? Ja mam dobry internet. Czemu mnie tepa? Czemu kyle się tepa? Co jest? Co jest? Brat został zjedzony. O, włączył światło!
Co mojego ducha?
Nice! Co jest?
To jest.
Co to jest? Ogólnie to jest mod, którego bardzo chcieliśmy wam pokazać, ale szukaliśmy na trzech, czterech światach i nie mogliśmy znaleźć ptaka, a to jest ten ptak. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i cześć. Mam nadzieję, że odcinek nie za długi. Wbijajcie na nowy kanał, link w opisie.